Cześć, witajcie znowu na moim kanale, tu Klaudia. Dzisiaj zapraszam Was na bardzo szybką prezentację. Ostatnio mogliście zauważyć, że bardzo dużo eksperymentuję z shadowboxami, czyli takimi ramkami. Główną funkcją tego projektu jest po prostu bycie taką właśnie ramką na zdjęcie, otoczoną przez różne elementy. Takie shadowboxy sprawdzają się u mnie również ze względu na to, że w swoich pracach lubię umieszczać dużo warstw z elementów. Możecie to również zauważyć na kartce, którą ostatnio zrobiłam, można ją znaleźć na moim Instagramie. Jest to kartka dziecięca, również stworzona na właśnie bazie shadowboxa, dzięki czemu mogłam tam wrzucić dużo różnych elementów, dużo warstw i nie przejmować się właśnie kompozycją. Kompozycja jest taka naokoło elementu, są różne warstwy innych elementów. Ta ramka, oprócz tego, że jest po prostu ozdobą, z tyłu posiada właśnie kopertę i w tej kopercie, która jest zamykana na magnes, umieściłam dodatkowe maty na zdjęcia. Dlatego, że lubię po prostu, kiedy oprócz tego, że z przodu mieści się właśnie zdjęcie, to można tutaj mimo wszystko wrzucić więcej niż jedno zdjęcie. Stworzyłam kilka różnych rodzajów fotomat, żeby było trochę ciekawiej. Również takie ramki podwójne. I tutaj się pobawiłam po prostu elementami, które były w kolekcji. A więc w takiej niepozornej ramce zmieści się ponad dwadzieścia zdjęć. Koperta ma tylko dwa centymetry szerokości, dlatego nie robiłam więcej fotomat, bo po prostu zabierałyby miejsce na zdjęcia. Zdjęcia można również włożyć luzem, ale też umieściłam w tej kopercie takie fotomaty po prostu wycięte z białego, satynowanego, grubego papieru. Przyklejone zdjęcie tutaj będzie miało oczywiście białą ramkę. Ja bardzo lubię takie białe ramki naokoło zdjęcia, dlatego zwykle te fotomaty u mnie są większe. Wymiarowo ten projekt jest dość spory, dlatego że szerokość całej ramki to jest trzydzieści centymetrów, a wysokość dwadzieścia, o ile dobrze pamiętam, więc sama ramka jest naprawdę spora. Natomiast yy, ten shadow box, czyli te ścianki, też mają po trzy centymetry grubości i szerokości, yy, więc dużo zabierają tak naprawdę całej kompozycji, ale bardzo mi się podobał ten papier i to, że jest właśnie mm, taką y, fotorealistyczną cegłą, przez co mam wrażenie, że to daje ciekawszy efekt.
Ale ocenę całości zostawiam Wam. E, dajcie znać, co o tym myślicie i czy też może lubicie korzystać z takiej formy właśnie shadowboxowej w swoich pracach. Mam nadzieję, że może Was jakoś zainspirowałam, a zapraszam Was również na swojego Instagrama. Ostatnio staram się tam udzielać troszeczkę częściej, chociaż muszę przyznać, że jest to dla mnie trochę nowość. Zobaczymy, jak to będzie dalej. A ja na ten moment się z Wami żegnam i mam nadzieję, że do zobaczenia niedługo.